Siema, gram sobie w PC Building Simulator i pogarniałem sobie wszystko. Pokopywałem na dzisiaj, a żeby było. Tu już stoi kolega, któremu trzeba wymienić nasz piękny procesor i3 6100, którego wtedy sprzedałem, pamiętam. Więc stawmy na sobie piękny procesor i100. I tu było chłodzenie białe, tak, tak było. No to to możemy sprzedać, to wstawmy sobie piękne, ładne chłodzenie. Podłączmy kabelkiem, sprawdźmy, czy kolega bagnął ucieszenie. Bagnął. Chciał jakieś kable? Nie, nie chcę kabli. No to dostaniesz takie, jakie mam akurat podłączone, to nie mam pojęcia jakie. A, nawet musiałem, dobra, nieważne. Zdiagnozuj i napraw. O, tu raczej wszystko już działa, jest git, wydaje mi się. Coś dalej nie działa. Jaki jest problem? Czemu? Czekajcie. Może przeczyśćmy mu wirusy. O, to jest dobry pomysł, wydaje mi się. To jest git pomysł, żeby... Dobra, zainstalujmy tak. Skaner, jak najbardziej. I 3D Marka. I sprawdźmy, co tam się kryje w środku, bo może coś tam jest takiego. Dobra, 3D Mark się instalują. Co tu może być jeszcze zepsutego? Ja nie wiem. Wszystko wygląda, jakby działało. Ale może faktycznie. A tutaj wymienić musiałem tylko ramy. I sprawdzimy. Specjalnie kupiłem sobie dwie czwórki, czy tam... Tak, dwie czwórki, bo nie chciało mi się mu dorzucać kolejnych dwóch dwójek, byłoby to bez sensu, więc wrzućmy mu ten. Włączmy komputer i sprawdźmy, czy to starczy. To jest w ogóle komputer, który ja składałem. I nadal mu czegoś brakuje, tak myślałem, ale nie chciałem zgadywać, czy to będzie na przykład, nie wiem, za słaby procesor, czy coś. Nie chciało mi się, więc po prostu zwyczajnie stwierdziłem, że zainstaluję 3D Marka i sprawdzimy sobie. I tak, tutaj pierw użyjmy sobie skanera, zeskanujmy komputer, pousuwajmy wszystkie wirusy, których jest prawie 500. Czy to starczyło? To starczyło! O, czyli trzeba było po prostu odwirusować. Logiczne, bardzo sensowne. Pendrive w zestawie <laughs> zostawiam, haha, taki śmieszny żarcik. To jest komputer, który został kopnięty. Bardzo mi jedynie szkoda tego, że nie ma pokazane, że faktycznie na przykład, nie wiem, jest wygięta obudowa czy coś w tym stylu. Tutaj jest na zasadzie, a czemu ja zainstalowałem 3D Marka? Czy miałem zainstalować program pójdzie. Dobra, to trzeba zdemontować, przeczyścić sobie naszym odkurzaczem pięknym. O tak, to lubię. Uwielbiam odkurzować. Ja w ogóle sobie kupiłem w prawdziwym życiu, ja chyba już o tym nawet mówiłem, ale kupiłem sobie sprężarkę, normalnie taka. Strasznie głośna, ale jakie powietrze wypuszcza, to kosmos, no. Tak przeczyszczonego komputera tam nikt nie miał. No ale naprawdę, więc tak 2 na 10 powiedział, tak wiecie. No, różnie bywa. Dobra, odpal i sprawdzimy, co mu nie działa. Nie chcesz odpalić! No, to się zabawimy. A tu nie ten program zainstalowałem. Uff. No cóż, dobra, tym chyba komputerem się zaraz zajmę. I sobie wezmę, tak mi się wydaje, że będzie spoko po prostu złożyć jakiś komputer. Zaraz zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. Dobra, tu już się odpala. A tutaj, nie wiem, po kolei wykręcę części, no bo co mogę innego zrobić? Co mogę innego zrobić, jak nie wiem, co tu padło nawet. Czy to karta graficzna? Nie. Sprawdźmy dalej. Sprawdzaj dalej. Czy to chłodzenie padło? Też nie. Czy to był Ryzen? Ryzen 3? Czy to był Ryzen? Też nie. O, bardzo ciekawe. To mógł zasilacz paść, jak najbardziej mógł. Czy to była kość RAM? Nie. Czy to był zasilacz? Sprawdźmy to. Dobra, szybkie wykręconko. Czy to był zasilacz? Nie, to nie był zasilacz. A może dysk twardy? Czyli wychodzi na to, że jedyną winowajcą, który tutaj mógł zawinić, jest niestety... On ma z tyłu jeszcze dysk. Patrzcie, jak ukryty. Ale to nie jest wina dysku, że on się nie włącza, nie oszukujmy się. To wina płyty głównej 100%. Czy to wina płyty głównej? Halo? Jasne, że tak, to było tak obvious. O, myślałem, że mam tą płytę główną. Dobra, czemu pójdzie? Ten, co on chciał? Photoshop CC. Zalecany on chciał?
Za minimalnych. No to będzie. A, bo tutaj 9. Trzeba mu 750 Ti zamówić. No dobra, to od razu mu zamówimy tam 750 Ti. 750 Ti. No, idealnie. I tamtemu trzeba kupić płytę główną, DFL-a. DFL, nie DHL-a. I to jest ta. Dobra, to te dwa komputery są ogarnięte, mogę je na razie odłożyć, wrzucić sobie te dwie puste puszki. O, a to mogę od razu odebrać już, żeby mi nie siedziała tutaj. O, jakie dobrze komputer mi złożyli, no, ale są fajni. O, a mam dobry komputer. O, ale się cieszę. Dobra, teraz tak, mamy dwie puszki, do których jedną się włożyć jedno, a do drugiej drugie proste. Płyty główne mamy. Ten chce zagrać w Hearthstone'a na zalecanych. Sprawdźmy, czy mamy grę o nazwie Hearthstone. Heroes of Warcraft. No zalecane, prawda? Zalecane. Zalecanych. I tutaj Ryzen 5. No to tutaj damy sobie Ryzena 5 i będzie wiadomo co, jak i gdzie. AM4, AM4. Idealnie. Ojej, najgorsze w tych wszystkich płytach głównych, ja będę musiał, będę sobie składać komputer. A, i to taki... O, no, coś takiego będzie. To będę musiał patrzeć, czy nie ma tych zaślepek. Zazwyczaj już teraz te droższe karty właśnie są tak zbudowane, że nie trzeba pamiętać o tym, ale na przykład w tych tańszych jakiś ten, ja pewnie takiej nie będę chciał, nie chcemy tańszej, to u nich trzeba tę zaślepkę tylną trzeba ręcznie wkładać i oni zawsze zapominam i muszę później znowu wykręcać 3 razy płytę główną, żeby wkręcić to. A, nienawidzę, po prostu nienawidzę. Dobra, to jest jedyny Ryzen, którego mamy, więc chyba chodzi o ten. A nic innego tutaj nie mamy. A dajmy sobie pastę termoprzewodzącą, dajmy sobie nasze chłodzenie żółte, 20 razy kupione, no. Tutaj wydaje mi się, że będzie potrzebny... Ile on tam w ogóle, czyj to jest komputer? Pan Kaczmarek. Oho, wszystko jasne, tak, 4 GB RAM, rozumiem, rozumiem, pan Kaczmar, idealnie. Pyk, na stole mu przykleiłem. I tutaj, ja chyba Adatę wiem, dla kogo kupiłem, a tu mamy jeszcze takie fajne... Czemu to są nieużywane? Przecież ja wykręciłem skądś. Weź się sprzedaj. Się obawiam, że je gdzieś wcisnę. To dla ciebie, kolego. O, idealnie. A i tutaj będzie ten, najpierw trzeba wykręcić to i trzeba teraz później to wykręcić, raczej oba, i trzeba tu wstawić kartę graficzną, ale jaką to nie wiem, bo nie pamiętam. A to była 960, a ja nie wiem, czy mam taką w ogóle. Ale ja mam taką kartę graficzną, więc ja wkręcimy. I tam idealnie nawet sloty wyciągnąłem, więc jest git. I wkręćmy sobie jeszcze zaślepkę, bo stać mnie. I jeszcze dajmy sobie zasilacz, który jakimś cudem mogę z zewnątrz wsadzać. Aż dziwne, bo nie ma opcji, żebym wsadził to z zewnątrz. Nie ma opcji. Są takie blokady, żeby on nie wysunął się za daleko. Przy okazji trzeba go jakoś wkręcić, ja się wkręcę go zazwyczaj, no. A w ogóle nie wiem, co ta śrubka robi. Ta śrubka jest totalnie useless. Co? Kto wymyślił tą grę? Ta może jeszcze haczy lekko tą budowę. Ale ta na dole? O kurczę. Nie no, ta na dole jest w ogóle źle wkręcona. Ta śrubka nic nie robi, nie? To jest najbardziej useless śrubka, jaką kiedykolwiek widziałem. Może to powinna być jakaś zaślepka, której nie montuję. Może. Albo po prostu do tej obudowy dają mi useless śrubki. A bardziej do zasilacza. Też tak może być, no, tak się zdarzało w historii. Nie, tak się chyba nigdy nie zdarzało w historii komputerów, żeby dali jakąś random śrubkę gdzieś, gdziekolwiek. A przynajmniej nie wiem o tym, więc może dają, tak nie wiem, nie wiem. Dobra, wszystko podłączyłem? A, dysku nie. <laughs> To niezły komputer, no. Jak ja ten? Ja chcę wymontować. Ja chcę wstawić tutaj. Od kiedy komputer, obudowy mają jakieś szuflady na dyski, ja się pytam. Tyle komputerów składałem i nigdy takich bajerów nie miałem. A tutaj mam ich co rusz w komputerze, ja nie wiem. Co to są za obudowy? Ja musiałem mieć chyba jakieś tanie obudowy, a to są jakieś takie drogie, no możliwe.
Dobra, panel boczny, bo już widzę, że działa, trzeba go tylko odpalić, sprawdzić. A, może zainstalować system, to też by się przydało podobno. Podobno system się instaluje na nowym komputerze. Ale kto by tam na to patrzał, jak widać. Tu sobie szybko wstawmy. Płyta główna. Cyk, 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 cyk. O, na przykład w tej płycie głównej 100% jest odczepiany ten zaślepka do panelu. Jestem 100% pewny. Dobra, ty jesteś gotowy. A tutaj bawimy się w składanie naszego pięknego komputera o nazwie... Tu siódemka miała być? No bo to jest zepsuta, to jest tamtego. Poważnie siódemkę ci kupiłem? A, bo on chyba chciał odpalić jakąś tam gierkę, chyba World of Tanks, no taki potężny World of Tanks chciał kupić, czy coś takiego. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje, że właśnie to chciał zrobić, więc no wstawmy mu tak, jak chciał. Nie będę tutaj na częściach mu oszczędzał, bo nie po to tu jestem, prawda? Ja mu mam złożyć komputer, ja mu chyba w ogóle zapłacił 2000 za to. A ja mu składam jakiś gówno komputer za dwie stówki. Dobra, wysuń mi tą szufladę, nie wiem czemu jej nie mogę wysunąć, jak już mam dysk wybrany, no ale cóż. A jak mus to mus, nie ten panel boczny wziąłem. Oj, kopnąłem niechcący komputer. A propos <laughs> kopnięcia komputera. W ogóle tak się właśnie zastanawiałem, bo jak sobie czytałem przed zaczęciem nagrywania, że no chłop kopnął niechcący komputer, sobie myślę, jak? Ja to miałem taką sytuację, że jak kiedyś wymontowałem jedną część, żeby przeczyścić komputer i później ją zamontowałem z powrotem, komputer się nie chciał odpalić, to go błagałem, żeby się odpalił, <laughs> bo mi było szkoda, że stracę komputer. Na szczęście się odpalił wtedy, wiecie, miałem. Bo ja jestem dobrym mechanikiem, jak widać, umiem naprawiać takie rzeczy, jak się popsują, no. Już tyle rzeczy ogarnąłem z komputerami, już miałem tyle problemów z komputerami, że ja jestem pewny, że jakby miało się cokolwiek wydarzyć z komputerem, to jestem przygotowany na wszystko. To jest już wóz albo przewóz, jak to się mówi, prawda? Prawda. Dobra, podłączamy wszystkie kable. Będziesz miał czarny. Nawet nie wiem, czy jaki chcesz kable, ale mam to gdzieś zresztą. Ja składam komputer, nie ty, więc ja mam prawo głosu. Ty masz prawo tylko mi zapłacić. Nawet to nie jest twoje prawo, to jest twój obowiązek. Twój zasrany obowiązek! Dobra, to wszystko działa. Chyba. Dobra, panel boczny. Dysk pendrive'owy. Włączmy. No i naklejmy naklejkę. Pyk! Wszystko działa. World of Tanks. Zalecane. Oczywiście. Tu się instaluje, tu się instaluje. Tego trzeba odebrać, tego trzeba odebrać i będzie wszystko gitara. Jak on długo instaluje system, aż dziwne. I jest wszystko. Dzień kolejny już wstał i w ogóle mam jakiś komputer do dzisiaj do złożenia, ale co to oznacza? Niekompletna obudowa, status komputera. Czy to jest jakiś... Nie wiem, co to jest. Czy to są punkty w tym, w 3D Marku? A może tak być nawet, no, nie zdziwiłbym to. Tutaj wstawiamy wszystko po kolei, to możemy już... O, ja myślałem, że złą płytę główną kupiłem. To możemy sobie wywalić i wstawimy sobie tą płytę główną, bo jest bardzo ładna. I do niej trzeba doczepić tak zwaną kartę graficzną, bo się nam przyda. Podobno. Przy okazji zaślepki do niej, to też. <gasps> Mogę tak serio części komputera pogarniać? Kurczę, nie wiedziałem, ale teraz to ułatwia życie, nie muszę ich szukać jak głupi. Patrzcie, robię sobie teraz ten cyk, pasta. Teraz biorę sobie części i wstawiam sobie wentylator. Wiem, który jest jego dokładnie, no. Tak było. Już podłączę ten wentylator, żebym później nie zapomniał. Kości RAM! Psz, psz, psz. Co myślisz, że ja zapomnę? Nie, ja nie zapominam o takich rzeczach, nie ma opcji. Dysk twardy, jakiś zasilacz. Tu pewnie muszę... A nie, nie muszę wysuwać, bo tutaj się wsuwa, <laughs> haha, tu się wsuwa takie rzeczy. Dobra, szybka zaślepka, pyku, pyku. Zrobił beczce siku, haha. Czy ty chciałbyś jakieś kable, panie tkanina jakaś tam?
To nie na perfekcyjnie, interesują mnie tylko nowe podzespoły. Otwory wentylacyjne są chyba przetkane, nic tu nie jest kobito przetkane, wszystko działa jak potrzeba. W ogóle te wentylatory są bardzo ładne. Tylko ja inaczej postawię tą obudowę, bo wydaje mi się, że ta obudowa by się mega mocno grzała. Ja bym postawił ją na tym boku, do nóżki ewentualnie jakieś, żeby ten zasilacz mógł się gdzieś tam wychładzać. No ale tutaj tak to 2 na 10 ta budowa. To będzie tak 2 na 10, no. Czy ja czegoś tutaj nie dałem? Na pewno nie skręciłem komputera do końca, to też racja jest, ale czy ja coś tu zapomniałem o czymś? Nie, chyba wszystko. No jedynie kable popodłączać jeszcze, no to o tym zapomniałem akurat, tak było, nie zmyślam. Dobra, cyk, barara. No weź to złap, no co ty robisz? Dziękuję, w końcu. Ach te, sata, styczki. Co to za ten? Co za kabel podłączyłem? Co to? Chłodzenie to ma jakieś? A, dobra, to są wentylatory, ja sobie myślę, co ten dysk ma podłączone tam, ja nie wiem. Może ja się nie znam na komputerach, no jak takie rzeczy popodłączane. A to tylko, co tu tam? A, bo tam drugi dysk jest, zapomniałem o nim. Ja myślę, no jakim cudem wentylatory ma, kurczę, taki zwykły dysk twardy, aż normalnie zaskoczyło mnie to. Dobra, i to wszystko powinno działać. Jak nie znaleziono systemu operacyjnego? Przecież ja nie usuwałem mu systemu, ja nawet mu nie zmieniałem dysku twardego. Jestem pewny. Czemu chłop nie ma? Czemu chłop nie ma systemu? Co tu się wydarzyło? Hej, ha, dalej, hej, ha, kielichy. Teraz trzeba wziąć na warsztat, bo tutaj trzeba było wymienić kartę graficzną na lepszą, z tego co pamiętam. I to była... Nie wiem, nie pamiętam. To jest jego, który miał, w ogóle nie używano, o dziwo. 570 gigabity. To jest chyba do jakiegoś komputera do wymiany. I to jest chyba ta, którą mam wsadzić. Zaraz zobaczymy sobie. Tu wszystko działa? Jest git. I to jest pan Jameson. Pan Jameson. Co mam tu robię? Dobra, ty chciałeś... Ja wiem, że ty chciałeś, ale jaki ty potrzebujesz ten? Nie, nie ten program odpaliłem. To chciałem. Ja chciałem Photoshop CC, no zalecany. On tu ma 750 Ti. Jestem pewny, że to było na najniższych. Więc 750 Ti Gaming. Tu sobie wstawimy, zamkniemy sobie zaślepkę. Kręćmy śruby, kable. Nic nie muszę żadnych kabli. No to odpalaj i do domu. I zabieraj mi pan. Nie będę tu dłużej stał, no. To nie jest piekarnia, dłużej nie jest. W piekarni się stoi akurat pewnie. Ale nie wiem, w jakim sklepie się nie stoi, więc no nie mogę mu odpowiedzieć. Wszystko tutaj działa. Tu tak zwanie bangla. Mój PC nawalił, ale teraz bangla. <laughs> O, idealnie, no chłop powiedział bangla, jak ja to powiedziałem. <laughs> A ja powiedziałem bangle, bo tam było napisane bongle. Nie, to ten chyba sklepik czy coś takiego. Nie znam się nawet na tym. Dobra, co tu potrzebujesz, kolego? Tyle rzeczy do wymiany, ja nie wiem, czy mam te części, no tutaj bardzo rzeczy dużo do wymiany masz, kolego. To się tak nie będziemy bawić, nie? Dobra, pamięć. No jasne, że tutaj kolega się bawił, poinstalował jakieś brzydkie rzeczy, jakieś kurcze, pewnie wchodził na strony dla dorosłych, no pewnie jest dorosły, ale tam jego dzieciak też grał, no na takie strony jak masz dzieci lepiej nie wchodzić, podobno, tak mówią. Nie wiem, nie mam dzieci, nie wchodzę, ale może tak jest faktycznie. Czy on chciał jakieś inne kable? Anna. Czy on chciał Anna? Anna nie chciał chyba. No, nie chciał. Nie chciał kabli, więc mu wstawimy ten akurat kabel będzie czarny, bo innych nie mam. Nie dla psa, jak to się mówi, prawda? Tak brzydko się mówi, ale się mówi, to co tam będę się ograniczał. Dobra, cyk, za... Serio, żeby wsadzić zaślepkę, ja muszę wyciągnąć panel boczny?
A bo on ze środka wchodzi. To jest totalna bzdura, mógł normalnie by wchodzić z zewnątrz. Nic by nikomu się nie stało. A trzeba im po wirusy pousuwać, bo się obrażą, znowu powiedzą. Co to za serwis, który mi wirusów nie usunął, a prosiłam o to, no. A antywirusy są drogie, więc sama nie będę kupować. Nie będę. W ogóle antywirusy chyba działają na zasadzie takiej, że jak ktoś... No, nie, znaczy wiecie, one są chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, ale one są chyba przypisane do konta, a nie do ten. Mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, coś. Coś mi się gdzieś obiło o uszy, że one nie są przypisane, może nie do konta, źle się wyrażam, ale do tego, nie? Do komputera, tak jak trochę Windows. Ale no mówię, no mogę się mylić tutaj akurat. O, on nie potrzebuje zaślepki, jak widać, on będzie działać bez zaślepek. Czy pan chciał jakieś kable? Swojsko, swojsko i domowo. Plastikowy czerwony przewód wyglądają naprawdę fajnie. Dobrze, już ci wymieniam te wszystkie twoje brzydkie przewody. W ogóle zielone przewody, nie to, że są brzydkie, to jeszcze brzydkie. Fuj. Brzydkich przewodów nie chcemy. A, w ogóle wsadź tam. Ale ty mi odczep ten kabel, no. Co ty się podłączasz, jak nie potrzebuję? No i teraz jest git. Czerwony on chciał, tak? Mam czerwony, mam, idealnie, cyk, jeden czerwony. Ojej, już się świecą jak normalnie, jak to się mówi, psu ojca. <laughs> Haha, takie żarcik. Takie tam śmieszne tekściory. Aż normalnie się ubawiłem po pachy, jak to się mówi, prawda? Dobra, tutaj cyk jeden, tu pyk. Jeszcze taki kabelek sobie damy, jeszcze taki sobie damy, a co tam? I jeszcze chłodzenie powietrza bym chciał, więc ten wymontujmy sobie. A, bo jest brzydki. I to pewnie też będę musiał wywalić stąd. A nie, nie będę musiał, bo będę musiał z przodu zainstalować. <clears throat> Ajo, <clears throat> widzicie, mówiłem. A, 1-0 dla mnie. To się nazywa znajomość, znajomość komputerów. Chociaż dużo, no, ty tego tak nie rób, bo znowu mi powiedzą, że pasty nie dałem. A znajomość komputerów da mi na tyle dużo możliwości, że wiem, że trzeba tak to montować pięknie. O, idealnie bym powiedział nawet. Bo się w ogóle nie przykręca nic? Naklejam go, nie wiem, na ślinę go robię, czy o co chodzi? Jak ma działać? To nawet nie jest przykręcone. Ja to tylko przyłożyłem. No to się powinno przykręcać. Jestem pewny, czemu tego się nie Co to za komputery są? Jak one działają? Dobra, dajmy kabel, <laughs> jeszcze podłączmy, żeby nie było. A nie, on chciał chłodzenie powietrzem wymienić, on nie chciał tego AJO. To nie ten. Nie ten z AJO. On chciał po prostu chłodzenie powietrzem wymienić. A dlatego kupiłem ten zielony i to taki sam. To ma sens, no. Dobra, to pomyłka była tylko, nikt nie zauważył. Co, używane tamto? Niemożliwe. Nikt nie używał. Sprawdzałem, czy się da przykręcić tylko. No tak. Sprawdzałem, bo kolega może chciał taki też sobie kupić kiedyś, a nie stać go na razie. Poprosił. Nie wiem, nie, może tak było. Kurczę, kto to wie. Nie wiem, czy ja powinienem wszystkim usuwać te wirusy, ale panu też usunę wirusy po znajomości tutaj. No w zasadzie to nie znam pana, ale po znajomości panu usunę. Nie wiem, czy tam dobry program zainstalowałem. Mam nadzieję, że zainstalowałem dobrze, bo czasami instaluję 3D Marka niepotrzebnie. 516 wirusów! Nie no, rekord świata. Ale bardzo mi się podoba, więc won mi stąd. Dobra, teraz ten, tu postawimy, a ciebie cyk. Co tutaj? Co ty chcesz tutaj? Procesor główny, dysk HDD. Dysk chudy, ha! Dobre. Wow, dopiero zobaczyłem, jaka piękna obudowa tutaj jakaś customowa poleciała u kolegi. Ale giga ładna. O, ale bym sam taką przygarnął. Ostatnio w ogóle, ostatnio, czyli wczoraj. Wczoraj sobie patrzyłem takie jakieś takie random obudowy dosłownie i było kilka tak ładnych obudów, że to jest normalnie aż płakałem, jak patrzyłem na nie, takie piękne były. Dosłownie. Na przykład taka trójkątna, Alienware, jaki ma obudowę, ten to jak ma obudowę, to normalnie kosmos tak zwany.
Ale to są ceny z kosmosu niektórych części, że aż tak wiecie, no patrzysz na nie i myślisz, no szkoda tych kurczę pieniędzy na to. Można na coś innego przeznaczyć, tutaj jednak szkoda troszeczkę. No akurat to, coś takiego. Dobra, tutaj chyba wszystko jest gitara. Oprócz tego, że ten dysk muszę podłączyć. Czy pan Mazonek chciałby jakieś inne kable? Pan Mazonek chciałby jakieś inne kable? Zielone przewody, dobrze, już ci przełączam wszystkie. Straszne jest to, że nie mogę po prostu wszystkich, nie wiem, naraz odłączyć kabli, tylko muszę wszystkie pojedynczo, co jest straszne. O, miał ten! O, to się rzadko zdarza. On miał takie w jednej tej kablu, niż w 50, jakie teraz ma. Chociaż to ma swój urok, takich 50 kabli, a jeden kabel, nie? No to takie jest nawet okej, fajnie wygląda czasami, a czasami tak gównianie strasznie, więc... Dla mnie troszeczkę bez różnicy. Ale może dla klienta jest to bardzo ważne i powinniśmy na to bardziej zważać, nie wiem, nie wiem. Wszystko jest git, jeszcze pewnie system będą się zainstalować, zależy na którym systemie, na dysku miał system, właśnie. Zabawne jest to, że zazwyczaj właśnie system się instaluje na dysku twardym, na HDD-ku, nie wiem czemu. Ja muszę zawsze, jak chcę sobie zwyczajnie odłączyć, znaczy wiecie, zainstalować na jakimś M2 czy jakimś innym dysku, to muszę odłączyć wszystkie HDD-ki, żeby zainstalować system, potem mogę je z powrotem podłączyć, ustawić na nich partycję i dopiero wtedy... Oj, tyle roboty tylko po to, żeby tak naprawdę nic nie zrobić. Trochę straszne, no ale cóż, życie. A o tobie zapomniałem. Skanuj. Ma jakieś wirusy? O, nie ma! Czyli dopiero jak powiedzą, że mają wirusy, to trzeba im wyczyścić, tak to nie? Aha. A ja myślałem, że jak mają syf na tym, na pulpicie, to już mogę ten. W ogóle co to za obudowa jest? Tu 3 dyski wchodzą, tu kolejne 3, tu karty rozszerzeń, typu, nie wiem, jakieś na płyty, na dyskietki, na, nie wiem, kartridże, na Pokemony jakieś wsadzane. Ja ci kręcę, jaka to jest szafa, to jest dosłownie szafa, to jest większe niż mój komputer. No, akurat od mojego komputera to większość komputerów jest większy. To jest większy niż mój pokój! Ja jakbym się na tym położył, to bym połowę tego zajmował dopiero. A jestem wielki! No, tak było, nie zmyślam. Dobra, tu trzeba wywalić. A ja się zastanawiałem, czemu w ogóle wejdzie tak chłodzenie. Jak ma nie wejść? Przecież to jest gigant. Dobra, tutaj musimy tylko tak naprawdę zamontować IO. No i sprawdzić tego 3D Marka. Mi się wydaje, że on pójdzie na 3D Marku. Co jest? Wow! O, co tu się odwala? Mi się wydaje, że on na 3D Marku zdobędzie 4,5 tysiąca. No, ciężko, żeby nie zdobył, nie? To jest, on ma praktycznie najlepsze części, jakie są dostępne. Zamontuj. A, no to nieźle, nieźle, że zamontował. Tak ja nie podłączyłem nawet. No weź się ten. O. Teraz git, teraz to można. Ej, tutaj od razu podłączmy sobie pendrive. Nawet nie wiem, gdzie się podłącza rzeczy. Tu w ogóle dwa zasilacze wchodzą! To jest jakaś szafa na ten, na taki potężny komputer, taki ogarnieniowy, wiecie, bo tutaj pewnie mogę... To jest zwykła płyta główna, nie wiem jak wam to przekazać. To jest zwykła płyta główna, ale można mieć płytę główną na na przykład 8 kości RAM, na 2 procesory. I to pewnie jest właśnie taka obudowa, właśnie pod taki rodzaj tych komputerów, nie? Że można mieć, nie wiem, 10 kart graficznych. No 10 to może przesadzam, ale taką jakąś ilość, której raczej ludzie nie kupują kart graficznych, na przykład, nie wiem, 2, 3 łączone gdzieś tam paskami czy czymkolwiek innym. Turbo powalone, ale tak się zdarza. Ja bym zrobił tego 3D Marka i dopiero wtedy sprzedał wszystko tak naprawdę i będziemy mieli wszystko ogarnięte. No i się okazało, że mamy mniej punktów, co ciekawe, więc zamówimy sobie najlepszą, jaka jest tylko dostępna karta graficzna. No i zobaczymy, co z tego będzie tak naprawdę, no bo co mam innego zrobić, no. Nic więcej tutaj nie osiągnę. Chyba że obserwuj trendy. W sklepie właśnie uruchomiono aplikację Market, prezentują na aktualne trendy dotyczące producentów i podzespołów. Dzięki niej można kupować rzeczy, gdy są tanie, a potem sprzedawać, gdy będą na topie. Turbo syf. Nie interesuje mnie to w zasadzie. Nie obchodzi. Dobra, a jaki ja mam komputer do dzisiaj? Już go dałem? Jakiś komputer miałem do dzisiaj. A ten tuning jest do jutra?
Jutro, no, czyli trzeba będzie to jutro ogarnąć. No cóż, życie, jak to się mówi, ale to będziemy to na dzisiaj kończyć, bo miło się skończył, widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!